Witam w nowym filmie, słuchajcie, dwudziestego czwartego września. Zobaczcie, jaki mamy ładny wschód słońca. Dzisiaj was zaskoczę, bo nie będzie suszenia i nie będzie koszenia. Dzisiaj będzie coś innego. Pewnie po tytule już wiecie. No ale cóż. Zaczynamy. Trzeba wydostać talerzówkę. Oj, brat mi tu postawił gruza. Ciekawe, czy odpali. Próbujemy. Próbujemy, czy on odpali. Tamtędy nie wsiądę. Kurde. Ojejoj. O, chyba nic z tego, bo nawet tu prądu nie ma. Nic. Ajajaj, dobra. Czekajcie, niech ja wyjdę. Do tyłu trzeba go wypchać stąd. Wczoraj nie miałem czasu nic przygotować. Niestety. No dawaj, dawaj, dawaj. Dołek. Nie wyciągnę talerzówki, jak go nie, nie wywalę. Mogę wam jeszcze powiedzieć jeden mankament w talerzówce, o. E, kiedyś wjechałem na pole, w sumie to ostatnio chyba nawet. I ja do rozkładania. Dźwignia od rozkładania, e, kulka od hydrauliki do tyłu. I gdzieś popatrzyłem się do przodu w ciągniku, nie? A ona nie odbezpieczyła haczków. I zobaczcie, troszkę się rozgięły. No i teraz tak sobie stoi. Rozłożona. O. Takie V. <laughs> I tutaj też, nie? Nie wiem dlaczego, ale nie odbezpieczyło się, tylko się zaczęło rozkładać. No i co? I tak to wygląda. Jedziemy. Tym samochodem trzeba odjechać. Słuchajcie, jak już zaczął, to jedzie. Kurde, żebym wagę nie pierdyknął. Stój, stój, stój. O! O panie. <laughs> Ale by było. Dobra. Już chyba wyjadę tą talerzówką, a brat co będzie z nim robił co chce, bo to ogólnie brata gruz. Ach. Udało się.
Muszę jeszcze odpiąć przyczepę i yy, podpiąć obciążnik. Muszę jeszcze dotankować AdBlue. Także chwilę mi to zajmie. dziewięćset tutaj została, bo już wczoraj przyjechaliśmy późno z pola, kosiliśmy kukurydzę i tamta przyczepa jest prawie pełna. I w hali są dwie przyczepy jeszcze do, do suszenia. Także odpalamy godzinę. Już sobie tutaj podbezpieczam do obciążnika. Oliwa. Zobaczymy, czy jest oliwa, bo cały dzień roboty prawie nas czeka. Jest oliwa. On tak czasem pokazuje. Jest nawet czyściutka, zobaczcie. Teraz jak jeszcze raz damy, to będzie jakaś połowa stanu. Trzeba mi sprawdzić dwa razy. Nie wiem, czy jakieś podciśnienie się robi w wylewie i tak jest, czy coś. O. I teraz jest więcej, bo jest pół stanu prawie. <clears throat> Nie wiem, tak ma. U znajomego też tak ma, bo, bo się mnie pytał. Prąd jest. No i mamy. Zostało mi podłączyć hamulce, a to już bajka. No i ewentualnie sprawdzić talerzówkę, czy wszystko jest na swoim miejscu. Smarowane było, dużo nie było robione, więc zobaczymy, jak to dzisiaj będzie szło. Sprawdzę sobie jeszcze te śruby, co ja je dałem na kleju, ale są już, już jak ja dałem na kleju, to już wszystko jest w porządku. Także e, można jechać jeszcze tylko właśnie doleję AdBlue. No i koła, bo będzie trochę jeżdżenia. No, a mówię, będzie trochę jeżdżenia, dlatego że mamy do zrobienia dzisiaj około dwudziestu hektarów albo trzydziestu w około dziesięciu działkach. Także będzie trochę jeżdżenia, no. <laughs> I na trzech wioskach. No, także tak by to wyglądało.
Jest. No i zbliżamy się powoli do pierwszej działeczki, którą będziemy dzisiaj robić. Zaczniemy sobie na spokojnie, bo to powiedzmy taki ogródek. <laughs> Także zaraz zobaczycie. Rozkładamy już powoli maszynę. Muszę patrzeć na te haki, żeby ich całkiem nie porywać. O, światło można pogasić. No dobra, niech się rozkłada. A tutaj jest nasze pole do potalerzowania. Takie malutkie. No cóż. Później mamy tu kawałek i po tamtej stronie drogi. Także będziemy, będziemy jeździć po takich kawałkach. Ale jest jeszcze jedna duża działka w tym w sumie. Także nie ma tak źle. Eee, coś jeszcze miałem powiedzieć. A, mogłem już w sumie policzyć yy, yy, plon z tych yy, pól, ale nie miałem czasu na to, więc wam dzisiaj tego nie powiem, jak to wyszło. Może na następny film. A teraz zaczynamy talerzować. Ogólnie będę starał się jeździć trochę po skosie, ale nie na tej działce, także tu by to się, tutaj to się nie uda. Zobaczymy, co ta talerzówka pokaże. Licznik od paliwa wyzerowałem sobie w domu jeszcze. Także opuszczamy maszynę. Tutaj prędkości nie zrobię niestety, bo nie ma gdzie się rozpędzić. Ale coś tam z grubsza potalerzujemy.
A, coś tam robi. Nawet wam powiem, że fajnie robi. Chociaż tu jest też troszkę lżejsza ziemia. To nie ma się co dziwić, musi robić. Zobaczymy, jak będzie dalej. Na ten moment myślę, że jest w porządku. No, dwa razy jakby tak przejechał, to już całkiem to wygląda fajnie. Kurde, dziewięćsetka z obciążnikami idzie jak szalona. Jedna działka za nami. pięć litrów paliwa. <laughs> Spalone. Nie no. Zanim tu dojechałem, to było pewnie z dwa. Tutaj już myślę, że się troszkę rozpędzimy. No zobaczymy. Wstawimy sobie jakiś tempomat. O, nawet jest jedenaście, ale to trochę mało. Damy może dwanaście na początek. O. Coś takiego. To wąska działka. Ciężko będzie jeździć pod delikatnym skosem. No ale zobaczymy, co, co da się zrobić. Chociaż to i tak będzie orane, więc nie wiem, czy jest sens. I jestem już na największej dzisiaj działce. Chwilę nie nagrywałem. Chciałem tam to szybko obrobić. Tam miałem e, trzy kawałki. Później pojechałem na naszą wioskę, gdzie miałem dwa. No i co? E, jakoś to fajnie nawet idzie. Nie powiem, że nie. Coś tam ta talerzówka tnie i nawet to miesza. Nawet na tej yy, cięższej ziemi u nas. Bo tutaj mamy, wiadomo, piach na tym dużym kawałku, gdzie była kukurydza. I tak, zastanawiam się, co tu robić, bo talerzówka nawet fajnie to nam y, miesza. I czy za jakiś czas y, nie wziąć przy, przypadkowo y, krosa, tego naszego z Unii, i nie pojeździć tutaj i może po tym krosie posiać kukurydzę, y, tą pszenicę. No bo wiadomo, będziemy siać tutaj pszenicę, po kukurydzy siejemy pszenicę.
E, co do odmian, to nie wiem jeszcze, co tu będzie. E, może jakiś... O, tam gdzie mamy rzepak obok, był Balitus, Banatus i Donovan chyba. No i te odmiany też, szału tam nie było, no bo to jest lekka ziemia, wiadomo, nie? Ale nie było też źle, więc albo pójdzie jedna z tych odmian, albo coś innego. Yy... No i właśnie się zastanawiamy, czy tutaj czasem nie zrobić bezorkowo na tym piachu. Ale to jeszcze jest do, jest, jeszcze jest na to czas. W sumie to u nas już niektórzy sieją pszenicę. My jeszcze, jeszcze nie, jeszcze coś tam będziemy kosić kukurydzy. Najpierw chcemy wykosić, później będziemy się brać za siewy. W sumie to kukurydzy nie zostało już dużo, bo zostało około piętnastu hektarów, także w tym roku się uwinęliśmy. Słuchajcie, dwudziestego czwartego września yy, i myślę, że za tydzień będziemy po żniwach kukurydzianych, także szybko. W tamtym roku zaczynaliśmy dziesiątego października, <laughs> także troszkę szybciej yy, w tym roku uda się skończyć, nawet już nie mówiąc o zaczynaniu, tak? No ale cóż, prawdopodobnie jest trochę mniej kukurydzy niż w tamtym roku. Jest suchsza niż w tamtym roku, więc szybciej się ją kosi, bo jest jej mniej na polu. Wiadomo, inaczej się kosi na, z wilgotnością dziewiętnaście dwadzieścia, a inaczej tak jak w tamtym roku miała dwadzieścia siedem do trzydziestu, tak? I inaczej się też to suszy, bo dużo szybciej. No i co? E, tutaj jeszcze od kraju przejechałem od ręki, bo jeździłem głównie od tamtego boku. Mam już, myślę, że połowę działki zrobioną. Prawie. I tutaj, gdzie wcześniej było koszone, to talerzówka jakby lepiej robi. Lepiej to wygląda, no bo na tą słomę upadł deszcz i e, lepiej to po prostu wygląda. A mo-, albo i nawet lepiej to miesza ta talerzówka. No a tutaj, gdzie ta słoma jeszcze jest taka podniesiona, nie ubita przez deszcz, no to troszkę to e, słabiej wygląda, ale efekt jest podobny, no bo wszystko jest ładnie wymieszane. Jeszcze wam później pokażę. No, a wracając do e, tego, jak będziemy uprawiać pod pszenicę, no to na naszej miejscowości na pewno pójdzie pług, żeby tą słomę przewrócić. Będzie wszystko potalerzowane. E, reszta się Zorze później, ale to już myślę, że też zobaczycie. Pszenicę niedługo będziemy zaprawiać do siewu. Myślę, że tam na naszych miejscowościach w większości albo tyle ile mamy, tyle posiejemy odmianą Technik i Kilimandżaro, no bo one najlepiej nam wyszły na ciężkich ziemiach, a Kilim-, Kilimandżaro lubi właśnie ciężką ziemię. E, ogólnie Technik nam najlepiej sypnął w pszenicy, a Kilimandżaro troszkę słabiej, ale też dobrze, więc na pewno u nas pójdzie. No, także to będziemy o tym mówić, jak będziemy bliżej siewu. A teraz myślę, że zrobiłem już jakieś, tam było sześć, osiem, dziesięć tam. Tutaj już mamy z piętnaście hektarów. Dobrze mówię? Czekajcie. I mamy spalone sto dwadzieścia litrów paliwa. sto dwadzieścia podzielone na piętnaście to się równa osiem litrów na hektar. No, troszkę pali więcej niż zwykle, bo dosyć e, troszkę opuściłem talerzówkę głębiej, żeby fajnie to docinała e, i mieszała. Także e, co? Zostanie mi, jak to skończę, dwa, e, dwa u blisko domu, dwa kawałki blisko domu. No i trzy albo też dwa troszkę dalej. Także cztery kawałki mi zostanie łącznie. I to jest też blisko dziesięciu hektarów, może niecałe. Także myślę, że trzydzieści prawie dzisiaj, nie no, na pewno trzydzieści hektarów dzisiaj walniemy. Ale coś tato mówił, że na tych ostatnich dwóch polach jest troszkę mokro. No, o właśnie i coś do tego chciałem jeszcze powiedzieć. E, właśnie tutaj jest sucho i dlatego też się zastanawiam, czy by nie zrobić kultywatorem, bo jak obrócimy tą ziemię, to nam momentalnie wyschnie. No ale to też e, jeszcze nie siejemy, a zapowiadają na jutro i na e, sobotę i niedzielę deszcz, więc e, myślę, że to się jeszcze okaże, co będziemy tutaj robić. Zobaczcie, z daleka może nie widać, ale rzepak już ładnie przykrył nam pole. Jedyny błąd, który zrobiliśmy, myślę, to to, że na klin <laughs> wsypaliśmy, tego nie będzie widać stąd, wsypaliśmy Stare nasiona, takie bardzo stare i tam około hektara do, do półtora hektara, no ten rzepak chyba nie wyszedł, więc yy, na tamtym klinie kawałek dalej będziemy na wiosnę może siać soję. Zobaczymy jeszcze, damy jeszcze szansę po tych deszczach rzepakowi, bo dopiero zaczął ładnie rosnąć. No, także ja talerzuję. E, ta ostatnia kukurydza na jednej działce sobie dosycha. Nie jest jeszcze taka zbytnio do koszenia, bo tak jak mówiłem w ostatnim filmie, e, była siana na końcu i później już nie było takich fajnych opadów deszczu na tamtej działce, a tam jest dosyć taka ziemia, może nie ciężka, ale taki żużel, taka, taka grudka. No i jak jej nie podlewa, no to wierzchem wysycha i tak yy, też mi siewnik słabo pozakrywał niektóre rządki, głównie te za kołami ciągnika. No i tam wschody były dosyć nierówne, później upadł deszcz i ta kukurydza powschodziła. I teraz jest tak, że jedna jest sucha, a ta, co później urosła, jest jeszcze trochę taka zielona. I one się mieszają, ale jeszcze jest czas, także yy, robimy coś innego teraz. Yy, no i yy, akurat ta kukurydza, zanim to potalerzuję i tam się ogarniemy z inną robotą, yy, to myślę, że wyschnie, tak? Jeszcze coś tam może pojadę znajomemu zawieźć, zobaczymy. Za ten czas, co nasza będzie sobie wysychać. Także yy, nie ma, że nie ma co robić, tak? Zawsze coś się znajdzie. No, a mi tu zostało jakieś cztery pięć przejazdów. I by było porobione. Jeżdżę tak mniej więcej trzynaście na godzinę. Ciągnik sobie sam dobiera obroty tysiąc czterysta. Zależy jak tam mu pasuje. No. Nie ma jakoś mega ciężko. I robimy około sześć i pół hektara na godzinę. Także mamy jedenastą czterdzieści, wyjechałem o przed ósmą. Byłem coś przed ósmą w polu. Po siódmej. Nie pamiętam dokładnie. A, jeszcze miałem wyjść wam pokazać, jak to wygląda. To w sumie możemy się zatrzymać i wam pokażę.
Okej. Jak to wygląda za talerzówką? Szału nie ma, ale coś tam tnie i miesza tą słomę. No. Tego tak może nie widać, ale, ale jest zrobione. Na pewno wszystkich łodyg nie uszkodzi. No ale cóż, tak to by wyglądało. Jest wymieszane. No jest piaseczek tutaj, no co ja się będzie, co się będziemy oszukiwać. I tak jak na taką ziemię, słuchajcie, tutaj kukurydza ładnie sypnęła, bo tak jak mówiłem ostatnio około trzynastu, ponad nawet tam niecałe czternaście ton, stąd zwieźliśmy z hektara, także jest dobrze. No i nie wiem, chyba będziemy orać to. Tak mi się to... Dużo tych korzeni by się wydrze agregatem. A jakbym to przewrócił, no i od razu trzeba by było posiać, żeby nie dopuścić, aby wyschło, tak? Posiać pszenicę, czyli przed samym siewem pewnie pójdzie pług. No i wtedy będziemy siać. Też właśnie nie chcę tego za bardzo orać, ale chyba będziemy musieli, bo mamy ten agregat z Unii Atlasa i jak to zorze, to tu jest bardzo miękko i ten agregat nam się zapycha w tym piasku. Yy, więc pewnie się zorze, powołuje, aby ubić to przed siewnikiem i wyrównać troszkę. I wtedy pójdzie siewnik właśnie. Nie będziemy urabiać. Zobaczymy jeszcze, jak się zorze, nie? Bo tak zrobiliśmy przed y, tym. Przed siewem właśnie tej kukurydzy. Było zorane. Tak jak widzieliście. Znaczy to tam kto widział, ten widział. Bo był z tego film, jak tu orałem. Yy, I orałem tutaj chyba na wiosnę nawet. Bo był tutaj poplon zostawiony na zimę. Bobik tam chyba z jakąś facelią. No i myślę, że też dzięki temu poplonowi tutaj e, ta kukurydza ładnie sypnęła. E, no i co? Był bobik dosyć rzadki, miejscami był rzadki, miejscami był i tam gdzie był bobik większy, no to on już przez tą zimę wysechł. No i pług mi zabijało, tak? Musiał brat przyjechać wałami, ten bobik pokruszyć e, i wtedy to jakoś już później szło e, orać, nie? Także Mamy warunki, jakie mamy. Taką ziemię jakbyśmy mieli, to nawet bym się nie pogniewał. Wszędzie. No bo jest lżejsza do uprawy. Nie wymaga tyle użycia siły takiej, jak tam u nas na miejscowości, bo tutaj na przykład zorać wystarczy i jakby na, przynajmniej był z przodu w John Deere przedni tuz, e, jakiś dobry wał i można wjeżdżać od razu i siać, tak? A nie tak jak u nas tam na, naszych miejsco- na naszej miejscowości, no trzeba zorać e, i to później agregatem jakimś takim już bardziej solidnym, no obijać, tak? Kruszyć tą grudę. A tutaj no piach, tak jak widzicie, ale taki nie najgorszy. Taki piach jeszcze, yy, który coś tam daje, jak sami widzicie. No ale też wiadomo, nie byłoby bez opadów deszczu. No i mamy porobione. I na dzisiaj chyba tyle z talerzowania, bo mam wyjazd z kukurydzą na wipasz znajomego. Także nagrywał wam tego nie będę, no bo żniwa kukurydziane już były, myślę, że dosyć sporo na tym kanale u mnie, <laughs> więc yy, słuchajcie, fajnie to się zrobiło, nawet mogę wam powiedzieć. Nie ma co narzekać. E, jeszcze wam pokażę rzepak, jak wygląda. Już mamy, ładnie nam przykrył ziemię. Ostatnio był kropiony na chwasty. Zobaczymy, czy to zadziałało w ogóle. Myślę, że tak, bo widzę, że pożółkło. Był kropiony na jednoliścienne. I czekajcie, niech ja coś znajdę. O. To tak średnio bym powiedział. Ale coś tam bierze chyba pszenicę. Tak wygląda rzepak. Myślę, że dosyć fajnie. Nawet jest gęsty, wam powiem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, nie znam się. No i tak jak mówiłem, tam na klinie daleko yy, troszkę albo yy, przez nasiona, albo coś zeżarło, ale to chyba przez nasiona nie urósł.
No nie wiem, zobaczymy. Może tam się posieje soję. Dwa hektary tam się wytnie i tam tak półtora i posiejemy soję. Jeszcze taka szybka wrzuta do filmu z talerzowania. Taki dzień przede mną wipasz. Wiem, że w środku nie wolno nagrywać, ale z zewnątrz chyba można, bo kto mi zabroni. <laughs> Także e, mam aktualizację odnośnie ceny mokrej u nas kukurydzy. Dlatego jeszcze tutaj to wrzucę do tego filmu. I tak, e, podnieśli się w piątek z czterystu, chyba trzydziestu było, do czterystu pięćdziesięciu netto. Także troszkę lepiej, chociaż kontraktowali po czterysta pięćdziesiąt, więc kto zakontraktował, to nie ma, nie ma zmiany, tak? No i cóż, e, troszkę w filmie było z pola. No a teraz wysypię to kukurydza znajomego, bo my swoją suszymy. No i co? Myślę, że dzięki za oglądanie. W tym filmie byłoby na tyle. I do następnego. Cześć!